Hejka wszystkim.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy w lesie. O, gdzieś się odezwał ten koziołek. Jesteśmy w lesie, gdzie zawsze prawdziwki były szlachetne już. Już nie usiatkowane, nie jakieś inne, tylko normalny borowik szlachetny. Nie ma, nie ma, nie ma i Ania mówi nagle, wow, coś tu było. Popatrzcie, jaki wielkolud tutaj wyrósł. Już jest stary. Już go nikt nie zerwał, ale był jednak jeden szlachetny. Potężny. Nikogo po prostu nie było. Ach, my jedziemy. Przyjechaliśmy tutaj tylko na chwilę, jedziemy na kurki zobaczyć. Ale już wiem, że można było poszukać, że jakieś pojedyncze wychodziły. Dobra, szukamy dalej. Słuchajcie, mam już wyglądającego normalnie. Ślimak go obgryza. Pierdzielaj ślimak. Następny ślimak. A patrzcie. Mój pierwszy w tym roku borowik szlachetny. Ania miała takiego pogryzionego, starego. To się nie liczy, nie Ania? Ale jaki duży. Tak, bo ty idziesz na rozmiar, a nie na jakość. Pamiętaj, idź zawsze na jakość. Rozmiar nie ma znaczenia. O, a tu jeszcze, zobaczcie, ale <clears throat> z ciekawostek. Czacha. Jakieś kuny albo coś w tym stylu. Zostawiamy to w spokoju. Słuchajcie, my tylko tutaj naprawdę na chwilę. Chciałbym znaleźć jeszcze jednego, żeby potwierdzić, że się pojawiają, że ruszają. Ale tu jest strasznie, ale to strasznie sucho. Jest różnica lasu, gdzie zbieram kurki, około 25 km. I jest niesamowite. Tam jest mokro, tam padało i to ulewy były. Zresztą widzieliście na filmie. A tutaj sucho jak diabli. Dobra, my szukamy dalej i za chwilę zmiana lasu, jedziemy na kurki. Kolejne oznaki, że były jednak tutaj prawdziwki. Ach, ślimaki były pierwsze. No słuchajcie, wszystko zjedzone przez ślimaki. Zobaczcie. Kolejny jest zjedzony przez ślimaki. Znaleźliśmy jeszcze dwa inne. To samo. W tym samym stanie. Jest masakra. Jest naprawdę tutaj sucho. A to, co wychodzi, to ślimaki biegiem chyba do tego. Mają jedną nóżkę, a zapierdzielają, jakby miały 10.
Tam gdzieś Ania szuka, ale... Aniu, cokolwiek? Cokolwiek masz? Nie ma nic. Dobra. Może coś lepszego się znajdzie. Słuchajcie, ja sobie chodzę, zbieram byle co. Zbieram. <laughs> Same zjedzone przez ślimaki. A ona mówi: popatrz, mam. Jezus Maria, jak z obrazka. Popatrzcie, jakie piękne coś. Aniu, no, znalazłaś. Gratuluję, no. Najładniejszy. Nie mów, że muchy są w nich.
Niekoniecznie, może siedziały pod spodem.
No miejmy nadzieję. Uważaj na gałąź, bo ma z tyłu gałąź. Aniu, pokaż tego, pokaż drugiego. Patrzcie, gdzie ma grzyba, bo koszyka nie wzięliśmy. Mamy miniatureczkę, będzie chyba fajna. No przepiękne.
Lokatora wek.
Gratulacje. Weź troszkę wyżej, bo... O, teraz widać idealnie. To będzie fajne. Poczekaj, zrobimy zdjęcie. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie. Pokaż, co pokazywałaś. Zobaczcie na to. Dwa. Jakie grzyby. Moja żona jest the best. Popatrzcie, jaki wielki prawdziwek. I tutaj jeszcze jeden. To są borowiki szlachetne. To nie jest jakiś usiatkowany. No Ania, no gratulacje, gratulacje, jeszcze raz gratulacje. No przepiękne.
Wiem.
Ja wiem, że ty wiesz, a skromna jesteś prawie jak ja.
Nauczyłam się od ciebie.
<laughs> Uczysz się od najlepszych. Ale tu zaglądamy na te grzyby. <laughs> A zobaczcie na nią, jak się rozgląda, jak szuka, jak patrzy.
Co ty zawsze było więcej.
Wiem, chwilę je zostawiam. I patrzymy tutaj, ale nie widzę. Dobra, wiesz co? Ty je wyciągasz, czy ja je wyciągam?
Mogę wyciągać. Pozwolę ci.
No, ale mojej facjaty nie nagrywaj, bo ludzie będą się ze mnie śmiali.
Ej tam, oj tam. Chętnie zobaczą, jak wyglądasz. Śliczny. No, ale mała różnica jest.
Uuu, ale ciężko. Zakryjemy grzybnię. Popatrzcie.
Śliczność.
Super.
Oby tylko zdrowe było.
No, miejmy nadzieję.
I było wziąć koszyk?
Było. Dobra. Wyłączaj to, po co mają mnie ludzie widzieć. Słuchajcie, Ania tam jest. Tam znalazłem jeszcze jednego małego. I tutaj Ania poszła już na drogę, a ja mam następnego. Popatrzcie. Popatrzcie. Borowik szlachetny. Ale się cieszę. Tylko no czekamy na deszcz. Bo to widać, że one by chciały wyjść. A tak wychodzą pojedynczo.
Jeszcze takie niemrawe. No ślicznie. Na pewno część odejdzie, bo będzie robaczywa, ale tak się cieszę. W końcu nowy gatunek mamy. Znalazłem w tym roku usiatkowane, ceglastoporę, kurki, kozaka, maślaki. No i chyba tyle. Także zobaczcie, zobaczcie ją. Fajnie to chodzi.
Oddawaj.
<laughs> Masz. Nawet noża nie mamy, wiecie co, przy sobie. Wszystko w samochodzie. Nie wierzyliśmy, że cokolwiek będzie. Takie niedowiarki jesteśmy. Dobra. Szukamy, inaczej, usiłujemy szukać dalej. Zobaczcie, przypomniało mi się, że mam w kieszeni torbę. Wiem, głupio to wygląda, ale lepsze to niż nic. No i Ania mówi, mam. Zobaczcie, widzicie to? Góreczka z liści, a w góreczce wygląda na grzyby. I tutaj pokazała jeszcze zjedzonego.
Ale jest zjedzony cały.
Zobaczcie, cały zjedzony.
Nie wiem, czy coś widać.
No jestem ciekaw. Będzie coś z nich?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Może.
Zobaczcie, no zobaczymy. Słuchajcie, naprawdę problem jest taki, że mamy w samochodzie wszystko. I wiaderka, i nóż.
No ten może chyba
Nie, ten będzie ten, nic.
raczej będzie zjedzony.
No, odstaw go tak jak ten, niech sobie dokończą go ślimaki. Się rozsieje.
Ten jest twardy, więc może coś z niego będzie.
No, weź, jeżeli możesz tutaj wrzuć. Głupio to naprawdę wygląda, wiem, z tą torbą.
Ale nie spodziewaliśmy się.
Ale nie, tak jak Ania mówi, nie spodziewaliśmy się takiego obrotu sprawy. To jednak jest cały czas czerwiec, połowa czerwca.
Lepsze się, że to nie reklamówka.
No lepsze niż reklamówka, zgadza się. A to jest z płótna, więc nic się złego nie stanie. A do samochodu mamy bliziutko, więc bliziutko. Koło kilometra. Ale odstawimy spokojnie. I pojedziemy na kurki. Tutaj jeszcze 15 minut max. No słuchajcie, już wracaliśmy. I przy samej drodze jest kolejny. Oby był zdrowy, bo... Aniu, podejmiesz go? Ja no niestety noszę torbę. Co by nie było, nie?
O nie. Nie. Nie ma sensu.
A dobra.
Jest cały miękki już.
Widzicie? Miękki. Trudno. Ale był. Zaliczony. Idziemy do samochodu, zmieniamy las. Widzimy się na kurkach.
No i tuż przy samochodzie jeszcze. Tym razem nie prawdziwek, ale koźlarz. Oj. Popatrzcie, niby z jednej strony fajny, a z drugiej już taki wyschnięty. Trudno, zobaczymy, jak on się sprawuje. Taki lasek typowo na kozaki. Ale niestety więcej tutaj nie widzę, nie słyszę, nie czuję. Już naprawdę lecimy do samochodu. Jesteśmy przy samej drodze. Słuchajcie, już mała teleportacja. Jesteśmy na kurkach. O, właśnie widzę, że Aniu też tam znalazłaś. Coś tam jest. Zbieraj, misiu, zbieraj. Zbieramy, o, Ania ma swoje wiaderko, ja mam swoje, no niestety mniej. Ale mamy prawdziwki. Są w miarę zdrowe. Nie powiem, że są idealne, ale w miarę zdrowe i się już z nich cieszymy. Ania, cieszysz się z prawdziwków?
Lubię zbierać prawdziwki.
Na pewno. To jest... Na pewno lubimy borowika szlachetnego bardziej niż usiatkowanego. Chociażby za to, że nie są tak robaczywe. Bo usiatki, no nie oszukujmy się, widzieliście. Pokazywałem wam, ile było robaczywych. Ach. Ostatnio ktoś się pytał, co z moimi grzybami. Z moim zapasem. No i jeszcze delikatny zapasik grzybów suszonych mam. No, czemu się Aniu śmiejesz?
Ze 2 lata będziesz jadł.
Jak 2 lata? To 12 kilo suszonych mi może zostało.
Może rodzinę uszczęśliwisz.
No.
Naokoło.
Rodzina to nawet nie będzie chciała na mnie już patrzeć. Popatrzcie, jakie.
Dość nas grzybów.
Tak. Zobaczcie, jakie piękne kureczki. Zaraz to zakryję. Odstawię tylko te grzybki tutaj. No. Od razu lepiej. Kilka kurek w jednym miejscu. I człowiekowi lżej na duszy. Dobra. No tu jeszcze jedna widzę. Tą wezmę, bo ta jest... A te o, popatrzcie. Ślimak ją załatwił. Dobra, czyścimy i szukamy dalej. Chociaż Ania cały czas ma. Popatrzcie.
Popatrzcie, popatrzcie, co Ania tam zbiera. No śliczne, zobaczcie, ile ma w koszyku. Aniu, weź tak bardziej pokaż. W koszyku, w wiaderku. Popatrzcie, ja mam brzydkie, ona ma już czyści ładnie. Ale no, znowu ładny lasek trafiliśmy. Są. O, popatrzcie, tutaj są. I tam tak samo w liściach. Nie wiem, czy widzicie, ja tam je widzę. Aniu, czy mogłabyś podejść i pokazać tam ludziom? Wyciągniesz, będą twoje. Nie wiem, czy tam widzisz, tam, tam, tam.
A jest.
Za drzewem.
Dobra.
Ciężko, co? Wiecie co? Tam ciężko się dostać. Więc dlatego ją wysłałem. A zaraz pierdziel.
Płacisz się za.
No widzicie? Ja, ona mnie bije non stop. Ja mówię, niebieską kartę założę jeszcze tą. A mi oddajesz?
No, Znalazłeś.
A dziękuję. A widzicie? Fajnie. Ja muszę dźwigać.
Ja mam swoje.
Niedobraś ty.
Do dźwigania.
A co ci się najbardziej podoba w tym zbieraniu? Muchy czy komary?
Nie, łażenie na czworaka trochę.
Łażenie na czworaka. <laughs> Dobra.
Trochę schudnę.
O, widzisz? Mi by się przydało. Ty ładnie wyglądasz, kochanie, jak zawsze. Dobra, słodzę, nie? Wiem, wiem, słodzę. Dobra, szukamy dalej. Słuchajcie, zobaczcie, ile maluszków. Tutaj, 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 tutaj. Tu wszędzie są maluszki. Popatrzcie. Popatrzcie, wszędzie są maluszki. A tu jest jedna duża. Zaraz ją wyciągnę. Tutaj jedna duża, widzicie? Ja się boję stanąć. Nie chciałbym ich podeptać, bo tutaj, popatrzcie, kolejne małe. A tu jest ta większa. Tą zabieram. No nawet nie jedna, są dwie. A tu te maluszki niech sobie, tą też mogę zabrać. Słuchajcie, zmieniliśmy kawałeczek lasek.
Jak będziesz uważał, to przed tobą pełno małych.
No to tam nie pójdę. Ania znalazła przed chwilą prawdziwka, ale... O, dobry, ale był robaczywy i co z tego? Widzicie, i ludzie chodzą tak samo.
Ale dużo maluszków.
Zobaczcie. Ania tam sobie zbiera. Ale my już powoli kończymy, jesteśmy wykończeni. Będzie moje pełne wiaderko, spoko. Ania ma prawie pełne wiaderko, widzicie? Ja mam pół wiaderka. Kawałek drogi przed nami, ale szczerze już jestem tak zmęczeni, że Ania się śmieje, że już nawet nie gadam. A to jest święto, żebym ja nie gadał. Jestem gaduła.
<laughs> Słyszycie, co mówi? Właśnie słychać, że nie gadam. <laughs> A jak się rozgadam, to już tak jest. Zobaczcie, nawet nie chce mi się obcinać. Ania ładnie obcina. Jej są piękne te grzybki. A moje. A moje po prostu. Co będę czyścił? Ty będziesz czyścić. A po co ja ciebie mam, dziewczyno?
Nie no, to jest wyczyszczone.
Zobaczcie, jakie maluszki. Te zostawiamy. Jak masz swoje wyczyszczone? Twoje są moje, a moje są twoje. Nie, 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 nie ma tak. Nie ma tak ładnie. Kochanie, pomożesz mi czyścić? Właśnie zastanowię się. Obiad ugotuję. Widzicie? Przekupna małpka. Uch, kocham ją. Dobra. Wiecie co? Dam wam przebitkę jeszcze na koniec, pożegnamy się. A teraz jeszcze chwilkę zbieramy.
Ale brudno.
Jak? Ej, ja to nagrywam, jak ty tak możesz mówić?
No to, no, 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 no.
Ludzie, ludzie, przepraszam was za moją żonę.
To jego, a to moje.
To ona zbierała, a to ja.
To są jego. On miał czerwone wiaderko.
Przecież wiedzieliście, kłamie, zobaczcie.
Bożeż drogi.
<laughs> Słuchajcie,
Musi być naprawdę dobry obiad.
chcieliśmy się z wami pożegnać. To jest nasz zbiór. Myślę, że nawet fajnie. Nie mamy siły więcej już, ale jeszcze te prawdziwki do czyszczenia.
Starczy na dziś.
Widzieliście, ile jest. Także
I kurki mojego męża.
nie denerwuj mnie, to są moje.
Nie, to są moje, a to są twoje brudasy.
Kłamczucha, kłamczucha, kłamczucha. Dobrze, do usłyszenia następnym razem.
Do zobaczenia.
Cześć wam.
Pa.